Dzisiaj chcę Ci przedstawić zabieg modelowania sylwetki, który jest dostępny u mnie w gabinecie. Jest to zabieg modelowania sylwetki metodą HIFU. Jest to zabieg bezpieczny, skuteczny oraz bezbolesny. Działam na wybraną partię przez Ciebie wybraną i dokonujemy wysmuklenia ciała za pomocą redukcji tkanki tłuszczowej w tym obszarze. Urządzenie, na którym działam, wykorzystuje wysoko skoncentrowane ultradźwięki, które konwertowane są na energię cieplną, powodując destrukcję komórek <laughs> tłuszczowych. Ultradźwięki zastosowane w urządzeniu działają tylko i wyłącznie na tkankę tłuszczową, nie oddziałują na otaczające tkanki oraz skórę. Zabieg ten nie wymaga rekonwalescencji, także możesz wrócić od razu do swoich czynności, które wykonywałaś przed zabiegiem. Także jeżeli chodzi o ten zabieg, to rezultaty są rewelacyjne. Uzyskasz efekt zmniejszenia obwodu o minimum 2,5 cm. Jest to redukcja tkanki tłuszczowej. Oczywiście zapraszam Cię na bezpłatną konsultację, żeby omówić tutaj postępowanie. Przypominam, że jeżeli chodzi o pierwszy zabieg HIFU, dostajesz w prezencie pakiet dietetyczny, w którym są dostępne 3 wizyty u mnie jako u dietetyka oraz schemat żywieniowy czy jadłospis. Zapraszam do kontaktu. Cześć!